Cześć, witam serdecznie wszystkich oglądających mój film. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak wyczyścić takie mocno brudne, stare płytki chodnikowe. Zobaczcie, takie to brudne jest. No i chcemy to wyczyścić. Wiadomo, można to wyczyścić karcherem pod dużym ciśnieniem, ale jeżeli ktoś z takiego sprzętu nie ma, tym bardziej nie ma dojścia do wody w tym miejscu, gdzie chce to wyczyścić. Ja mam akurat w tym momencie to zdemontowane, ale często jest tak, że macie gdzieś tam na zewnątrz, w takim miejscu, gdzie ani nie ma wody, ani prądu, więc karcherem sobie nie wyczyścicie. I teraz tak, ktoś powie, kurczę, po co to czyścić, kupić nowe. No właśnie, to jest problem. To są jeszcze takie płytki chodnikowe 30 na 30 o grubości 2,5 cm. W tej chwili nigdzie nie ma w sprzedaży, żeby takie można było kupić o grubości 2,5 cm. No, ktoś powie, niemożliwe. No tak, no niemożliwe, kurczę. Dzieci dzisiaj używają takie drony, jak kiedyś wojsko używało do latania i do obserwowania terenu. Ludzie już, jak to się mówi, biznesmeni latają w kosmos, <laughs> a nie można kupić takiej betonowej płytki, kurczę, chodnikowej. No nie można, o takiej grubości nie można kupić. Dlatego chcę to użyć jeszcze, bo akurat taka, o takiej grubości tam się zmieści, gdzie chcę zamocować. Nie może być grubsza, bo teraz standardowe te płytki chodnikowe mają 5 cm i to już jest za gruba, za ciężka, więc no, jestem zmuszony po prostu odnowić te, które mam i wykorzystać. Sprawa jest banalnie prosta. Tak jak mówiłem, jeżeli nie macie gdzieś tam możliwości podłączenia karchera i pod wysokim ciśnieniem je po prostu w ten sposób zmyć ten brud, to robimy tak, wiertarka. Ja mam wiertarkę podłączoną oczywiście do 230 V, więc pod sieć, tak to nazwijmy. Ale można użyć jakąś wiertarkę akumulatorową, więc wszędzie możecie to zrobić, gdzie nie macie dojścia do prądu. Więc taka standardowa wiertarka, ta ma chyba 750 W, 710 W, no. I teraz tak, i zakładamy szczotkę drucianą. Szczotka druciana na wiertarkę, obojętnie jaka szczotka druciana, ja mam akurat taką szczotkę drucianą założoną w tej chwili, bo w sumie tą najmniej używam, więc jest w najlepszym stanie, więc warto ją wykorzystać do tego celu.
I teraz tak, i po prostu chwila, moment to zajmuje, żeby to oczyścić. Po prostu zeszlifujemy tą górną powierzchnię, która jest zabrudzona i praktycznie w kilkanaście sekund do minuty jeden taki płytkę chodnikową mamy wyczyszczoną. Już Wam pokazuję, żeby nie było, że tylko gadam. Więc tak wygląda właśnie taka brudna. Nie wiem, czy to kamera oddaje to, że to jest to brudne takie, zapyziałe. Oczywiście można to zrobić różnymi szczotkami, takimi zakładanymi na wiertarkę. Pokażę Wam kilka, jakie mam. Tu jest taka, taką, którą Wam się będzie najlepiej robić. Taka mała to oczywiście nie. Takie małe to się nie nadają, bo to są zbyt małe. Można też zrobić takim papierem ściernym na takim wałeczku, więc tym też można zrobić. Ale jak to się mówi, czym więcej tej szczotki drucianej, tym lepiej Wam będzie się robiło. Zanim zacznę szlifować, bardzo ważna rzecz, okulary ochronne, żeby jakaś drobinka pyłu czy odprysku tutaj od betonu tych resztek nie wpadła nam w oko. Lepiej sobie zmniejszyć obroty, bo ta wiertarka jest dosyć mocna. I gotowe.
I teraz porównanie: brudna płytka chodnikowa, tak wygląda, a tak wygląda oszlifowana. <laughs> No jest nie może śnieżno-biała, ale jest biała. Zobaczcie, taka różnica. I praktycznie, tak jak mówiłem, kilkanaście sekund, w zależności jak to szybko będziecie robili, jak będziecie przyciskać, da się zrobić to w pół minuty. Ja może troszeczkę dłużej robiłem, bo troszeczkę bardziej dokładniej. Jeszcze można ją trochę bardziej podszlifować, ale już taki pierwszy efekt bardzo szybko. Więc jeżeli macie położone gdzieś tam chodniczek i chcecie go po prostu odświeżyć, żeby ładniej wyglądał, no to widzicie. Albo wiertarka tego typu, podłączona pod 230 V, albo ewentualnie jakaś wiertarka akumulatorowa i w ten sposób. Ja wiem, że to jest tylko jeden kafelek, więc to też jest inaczej niż kilkanaście metrów. No ale jeżeli ktoś ma czas, chce się pobawić, to w ten sposób może się pobawić, nie? I to zrobić w taki sposób. Oszlifuję kolejną, zobaczymy, czy będzie różnica pomiędzy tą a tą, w zależności jak jest mocno ubrudzona. Tak to wygląda z bliska. Brudna, zeszlifowana. Wiadomo, to są betonowe płytki chodnikowe, więc wiadomo, beton po prostu zeszlifowujemy. Wiadomo, od warunków pogodowych, jak macie dziś jakieś liście i tak dalej, no to po jakimś czasie znowu to się zbrudzi. No ale jakby ktoś chciał się pobawić, jakby ktoś chciał zrobić ładniejsze schody, jeżeli ma z tego typu, bo kiedyś wiem, że w czasach PRL-u z tego typu właśnie robiono stopnie schodów. No i powiem Wam, że to był dosyć dobry materiał, bo praktycznie te schody do dzisiaj tam gdzieś żyją. Nawet są te schody teraz z tego typu właśnie kostki chodnikowej oklejane jakimiś gresami i tak dalej, nowoczesnymi materiałami.
Trzecia sztuka. No, powoli się coraz większą wprawę uzyskuje. Tutaj jeszcze trzeba troszeczkę poprawić. No, jest to może na większej ilości pracochłonna praca, ale na kilku sztukach to idzie elegancko. Dobra, słuchajcie, to tyle, co chciałem Wam pokazać, jeżeli chodzi o szlifowanie. Jeżeli mój filmik Wam się przyda, to łapka w górę. Będę wiedział, że było warto pokazać tę pracę, jak wyszlifować, oczyścić stare płytki chodnikowe. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia. Cześć.